Witam Was, długo mnie nie było na YouTubie, ale powracam wraz z nowym sprzętem. Więc dziś będzie odcinek z Włoch, ponieważ tworzymy święte Imperium Rzymskie, a ten pomysł mi podsunął użytkownik Kukul W8X, wec dzięki za pomysł. No i przez ten czas nie będę gadał, bo dużo montowania będzie. I nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i suba, bo to mnie motywuje do nagrywania. No i oglądajcie do końca i wbijcie na mojego TikToka, link w opisie. Albo jednak będę gadał, bo w sumie nudny będzie film i wybieramy doradcę. No i teraz lecimy w gospodarkę i ekonomię. Ja przyspieszę tempo, bo ta część jest nudna. Jeszcze zanim przyspieszę tempo, to rekrutujemy sobie armię, bo będę się szykował na wojnę.
Dobra, już jestem i Holandia proponuje mi sojusz. Raczej zaakceptuję, bo lokalne mocarstwa mają mnie na rywala i będę już się szykował na wojnę z Słowenią, bo najpierw spróbuję podbić Bałkany, bo to dobry pomysł. Później będzie Szwajcaria, ale w następnym odcinku będę podbijał Szwajcarię i Austrię, bo to państwa dosyć słabe i pomóżcie mi dobić 1000 obserwujących na drugim koncie. Oczywiście na TikToku. To jest, a link będzie w opisie też. No i wysyłamy zniewagę oraz i pogorszenie relacji, wypowiadamy wojnę na Słowenię, ale to za chwilę, bo muszę punkty przewagi wykorzystać oraz trochę bardziej wzmocnić państwo. Łocie matko łopieruna, ile muszę podbić państw. Więc od razu mówię, że jeśli chodzi o tą serię, będzie ona podzielona na odcinki, bo trochę długo się to robi. No i teraz wypowiadamy wojnę Słowenii. Przepraszam, że ten odcinek taki krótki, ale naprawdę na szybko nagrywałem. No i teraz te Włochy większe i zabieramy wszystkie tereny.
Ja już będę się z wami żegnał, ale zanim to pokażę, jak wygląda świat przez ten czas. No to na razie.